I tak dalej.
Złożyłem wniosek na dwoje dzieci, na drugie i kolejne dziecko. No, w kolejce stoję około 2 godzin od rana, także.
Czy jest Pan zadowolony z tego, że ruszył ten program Rodzina 500+?
No, oczywiście, że tak. To jest bardzo duże wsparcie dla rodzin. No, uważam, że jak najbardziej jestem zadowolony i takie programy powinny powstać dużo wcześniej już, a nie dopiero.
A jeśli chodzi o obsługę miasta, obsługę tutaj pracowników, to czy zadowolony Pan jest?
Myślę, że tak, w miarę tak. Mam nadzieję, że to z czasem będzie szybciej, <laughs> że tak powiem.
No, tak, ale to się nie da pierwszego dnia wszystko załatwić.
Bo pierwszy dzień to wiadomo, że. No, także.
No,
Jest 2000 rodziców
osób.
No właśnie, właśnie.
uprawnionych, także to się nawet.
Także. No dobrze, to dziękuję bardzo.
Czas, ile czasu?
No, przed po ósmej.
To
Tak, od pół do ósmej było otwarte.
No ale jeżeli trzeba, to trzeba.
No ale to jest pierwszy dzień, tu jest nowy program, nowe
Tak jest.
Na ile pani będzie składała dzieci wniosek?
dokumenty.
Słucham?
Na ile dzieci? Tak, na jedno.
Na jedno, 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 jedno i więcej nie chcę.
Jedno. O!
Czyli tak, tu nie dotyczy. Tak, nie dotyczy 2014. Pisze tu. Czy to pan kreślił?
Mhm.
Tak, parafkę przy tych skreśleniach.
Ja tu chciałam opisać, to mnie Martyna
Spokojnie. I tu tak samo.
Dobra, to chodźmy. Pierwszy dotyk, jeszcze
Jakby pan może też parafkę, to też mu wychodziło, że to jest poskreślane.
Od 1 kwietnia ruszył program Rodzina 500+. Jest to rządowy program, który realizuje dla Płońska samorząd miasta Płońsk. Zadanie to powierzyłem Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej, który jest jednostką wyspecjalizowaną w realizacji tego typu zadań. Dodać trzeba, że na taką skalę nie realizowaliśmy nigdy jeszcze programu, więc to jest też dla nas trudne i duże wyzwanie, bo łącznie to jest uprawnionych około 2000 rodzin do skorzystania z pomocy finansowej i dlatego też i kwota, jaką z budżetu państwa powinniśmy otrzymać na realizację tego zadania, to jest 7,5 miliona złotych. Zrobimy wszystko, żeby te pieniądze wtedy, kiedy otrzymamy je od rządu jako dotację rządową, niezwłocznie były przekazane płońszczanom, którzy złożą stosowne dokumenty, czytaj wnioski. Do realizacji tego zadania, jak już powiedziałem, wyznaczyłem Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Stworzona została oddzielna komórka w tymże ośrodku. Przez wiele tygodni przygotowywaliśmy się do tego, żeby ruszył dobrze program w Płońsku, Rodzina 500+, a niemniej jednak nie ustrzegliśmy się kolejek. Dzisiaj jest dużo osób, które Przyszły i pomimo kolejek oczekują, że będą dzisiaj załatwione. Chcę też dodać, że zachęcamy wszystkich i służymy pomocą i w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, i w Urzędzie Miasta, żeby składać wnioski poprzez internet i wiemy, że takie wnioski dzisiaj również wpłynęły. Ja chcę również dodać, że powołałem pełnomocnika do spraw rodzin, który również włączy się w tę akcję i będzie pomagał rodzinom w załatwianiu formalności. Dziękuję.
Do realizacji zadania, o którym wspomniał pan burmistrz, czyli programu Rodzina 500+, zostały utworzone nowe lokale biurowe, które zostały kompletnie wyposażone w sprzęt elektroniczny, jak również meble. Stworzone zostały 3 nowe etaty. Pracownicy ci poprzez cały marzec po podpisaniu ustawy, o której mówimy, pracownicy ci byli przygotowywani pod względem merytorycznym, jak również poznawali program informatyczny, w którym pracują i w który są wprowadzane wszystkie wnioski osób zainteresowanych. Zapraszamy serdecznie do korzystania właśnie do składania wniosków drogą elektroniczną. Ułatwi to znacznie i Państwu, i nam, skróci kolejki. Poza tym bardzo prosimy przy składaniu wniosków o wypełnianie rubryki dotyczącej przekazywania środków, a mianowicie wpisywania kont bankowych, zakładania kont bankowych, które zapewniam, że są to konta bezpłatne, prowadzone są bezpłatnie, jak również nie ma możliwości obciążeń jakichkolwiek, z jakiegokolwiek tytułu obciążeń tych kont bankowych. Cóż mogę tu jeszcze powiedzieć, że wydawanie wniosków, żeby ułatwić nieco pracę osobom przyjmującym wnioski, wydawanie czystych druków, czystych wniosków i czystych załączników odbywa się w siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, natomiast składanie wniosków w godzinach od 7:30 w poniedziałki do 17:30, od wtorku do piątku do godziny 15:30.
Gdzie mieści się biuro? W godzinach?
Przy czym, jeżeli będzie taka potrzeba, przewidujemy wydłużenie czasu pracy w dni powszednie. Ponadto
Tutaj adres.
składanie wniosków, wypełnionych wniosków, przyjmowanie wypełnionych wniosków odbywa się w szczycie budynku przy punkcie profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych.
Czyli obok twojego ośrodka, no to powiedz.
W sąsiedztwie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Tak jak pan burmistrz wspomniał, w całości jest to zadanie realizowane z budżetu wojewody. Jeśli chodzi o wypłaty, na pewno przysługuje każdemu, kto złoży odpowiednio wypełniony wniosek i będzie spełniał warunki. Od kwietnia do końca czerwca jest możliwość składania wniosków i jeżeli nawet ktoś złoży w czerwcu, nie stojąc w jakichś kolejkach i nie narzekając, to na pewno wyrównanie od kwietnia będzie mu przysługiwało. Także zachęcamy do takiego rozważnego składania wniosków, niekoniecznie męczenia się w długich kolejkach pod drzwiami w celu złożenia wniosku. Dziękuję.
Dziękuję.